Przeszczęśliwa, że mogę dzisiaj z Wami spędzić te pół godzinki. Będę miała do Was wielką prośbę, zaraz Wam powiem jaką. Na ten moment chcę tylko, żeby tutaj zadziałało wszystko technicznie, żeby to się wszystko udało, bo szykujemy wielką niespodziankę, wiecie? Mamy 59 osób teraz na czacie, ale pewnie to są Wasze panie wychowawczynie, a w każdej sali jest pewnie 15, 20, może 25 osób. Jesteście wszyscy gotowi, pewnie siedzicie sobie na dywaniku, przed Wami wielki ekran i ja <laughs> na tym ekranie. Zaraz zaczniemy, tylko upewnię się, że wszystko jest i że wszyscy dołączą, bo nie chciałabym zacząć, zanim pojawią się wszyscy. A musicie wiedzieć, że łączy się z nami prawie cała Polska. Wiecie? To są takie miejscowości jak Wrocław, jak Świebodzin, Śnietnica? Nie znam takiej miejscowości, ale fajnie, że jesteście. Jasionka. Super. Że nas jest dużo. Ktoś pisze, że jest nas bardzo dużo. Tak myślę. Tak myślę, że to trzeba liczyć w setkach osób tak naprawdę. Słuchajcie, ale przejdźmy do konkretów. Nie traćmy czasu, bo jestem trochę, wiecie, trochę jestem podekscytowana, trochę jestem zestresowana nawet, bo dzisiaj są urodziny takiego mojego przyjaciela, nazywa się Scratch. Nie wiem, czy słyszałyście kiedyś o Scratchu, ale Scratch to jest taki fajny kotek i ten kotek lubi programować. On ma taki swój pokój w takim programie, w którym programuje różne rzeczy i można naprawdę bardzo fajne rzeczy tam stworzyć. Można zaprojektować domek, można zaprojektować jakiś fajny krajobraz, gdzie poruszają się różne stworki. No i wiecie, i dzisiaj Scratch ma urodziny i on nie wie, że my się tutaj spotkaliśmy razem, a szykujemy dla niego wielką niespodziankę. Pomyślałam, że przygotujemy dla niego taki taniec niespodziankę. Co wy na to? Jeśli jesteście gotowi, to usiądźcie sobie na dywanach przed ekranem wygodnie. Ja w międzyczasie postaram się udostępnić Wam ekran i zaproszę Was do takiej sali przedszkolnej, a właściwie do takiej sali imprezowej, w której wspólnie zatańczymy taniec dla Scratcha, ok? Jesteście gotowi? Jeśli tak, to wysoko rączki. Ja Was nie słyszę, ale na czacie panie mi piszą, że jesteście gotowi, więc zaczynamy. Ja udostępnię, słuchajcie, ekran. Potrzebuję na to sekundkę, żeby zrobić to dobrze, ok? I zaproszę Was do takiego fajnego miejsca.
Zobaczcie, mam nadzieję, że widzicie. Ja teraz nie widzę czatu i nie wiem, co dokładnie do mnie piszecie, więc gdyby były jakieś pytania albo jakieś problemy, to na czacie jest Agnieszka, która Wam na pewno pomoże. Natomiast ja Was zapraszam do takiej sali imprezowej. Już trochę ją przygotowałam, już trochę jestem gotowa na to, żeby zatańczyć dla Scratcha. Pokażę Wam teraz, co udało mi się zrobić. Mamy taką salę z kurtyną i ze sceną. Mamy balony. Mamy balony w kolorze zielonym, fioletowym, pomarańczowym. Ja te balony wcześniej stworzyłam sama. Potem być może jeszcze dodamy jakiś kolor balona, ale myślę, że pomocni w tych przygotowaniach będą też moi przyjaciele. Nazywają się Tomek i Kasia. Zaprosimy teraz Tomka i Kasię? Zobaczcie, żeby to zrobić, trzeba kliknąć w to niebieskie kółeczko z plusikiem. To jest Kasia. Dodajemy Kasię do naszego tutaj, na naszą scenę. Brakuje nam jeszcze Tomka. To jest Tomek. Tomek i Kasia będą pomagać nam zaprojektować ruchy taneczne. Potem zaśpiewamy, potem zatańczymy, ale najpierw musimy to sobie zaprojektować. Tomek i Kasia będą to robić razem z nami. <clears throat> Ale żeby rozpocząć jakiś taniec, to musimy znaleźć taki przycisk z zieloną flagą. On kryje się tutaj. Zobaczcie, to jest taki jakby puzelek. Przeciągamy go sobie na dół i to jest przycisk start. Start naszego tańca. Ale żeby wykonać jakiś ruch, i wy, myślę, będziecie mi w tym pomagać, u siebie w salach przedszkolnych będziecie te ruchy wykonywać, dobra? Będziemy testować ten taniec, żeby on wyszedł tak, jak należy. Więc żeby zaprojektować czy zaprogramować jakiś ruch, to musimy znaleźć taki puzelek z taką strzałką w bok. Zobaczcie. I to jest ruch w prawo, move right po angielsku. Klikniemy tu sobie takie dwa ruchy w prawo, przetestujmy, czy to działa. Kasia będzie wykonywać dokładnie taki sam ruch. Uwaga. Jest. Mamy tak dwa szybkie kroki w prawo. Kasia i Tomek ruszają się tak bardziej płynnie w tym programie, ale wy możecie zrobić po prostu kroki w prawo. 1, 2. Teraz sprawimy, że Kasia i Tomek podskoczą. Do tego potrzebujemy takiego przycisku. Zobaczcie, taki jump do góry. Testujemy. Dwa kroki w prawo i jump do góry. Uwaga, raz, dwa. O, skoczył tylko Tomek. A dlaczego? Bo nie daliśmy tego kodu Kasi. Przeciągniemy też na Kasię. O, przepraszam, przeskoczyło mi.
Musimy Kasi usunąć ten poprzedni kod. I teraz Kasia i Tomek będą tańczyć pewnie tak samo. Tak, dwa kroki w prawo i do góry. Dobrze, wracamy do Tomka. Teraz kolejny krok. Jaki to może być krok? Jeśli były dwa kroki w prawo, dwa kroki, skok do góry, to może teraz wrócimy i zrobimy dwa kroki w lewo. Na razie zrobimy tak, że będzie pokazywał tylko Tomek, będzie nam łatwiej. O, dwa kroki i wrócił. Widzieliście to? Jeszcze raz. Dwa kroki w prawo, jump i wracamy. Mam nadzieję, że to testujecie <laughs> razem ze mną i z Kasią i z Tomkiem u siebie w salach. Okej, więc teraz sprawimy, że Tomek znowu podskoczy, a potem nauczy Kasię po prostu tego tańca. Testujemy. Uwaga. 3, 2, 1, 0, start. Dwa kroki w prawo, skok do góry, dwa kroki w lewo, skok do góry. Super. Więc teraz znowu zrobimy krok, tym razem w prawo. Dwa skoki w prawo, dwa skoki w lewo, skok i powrót. Ok, ja sobie tutaj tak w międzyczasie podglądam trochę te ruchy, bo nie ukrywam, że w głowie miałam jakiś plan na ten taniec, więc się tu posiłkuję swoim kodem, który wcześniej przemyślałam. I teraz widzę, że chyba zrobiłam tutaj jakiś mały błąd. Mamy dwa kroki w prawo, skok do góry, dwa kroki w lewo. Ach, już wiem, musimy jeszcze wrócić tutaj. Więc zobaczcie, przeciągam ten puzelek pomiędzy i teraz wygląda to zdecydowanie lepiej. Przetestujmy to. Dwa kroki w prawo, dwa kroki w lewo, skok i powrót. To teraz Tomek spróbuje się obrócić. Żeby się obrócić tak w bok, turn right, to jest ten puzelek. Jak kliknę, to pojawia się napis turn right. Przeciągam ten puzelek tutaj i ustawiam liczbę 2. A potem, żeby nie pozostał w takiej pozycji na bok, musimy go jakby wykonać ten ruch powrotny, więc musi wrócić do pionu, więc ustawiamy turn left. Turn left. Zaraz to przećwiczymy, nic się nie martwcie. To ustawianie czy projektowanie, programowanie nie jest wcale takie proste, ale na pewno nam się finalnie ten taniec uda. I wracamy z powrotem takim Turn right. Przetestujmy to, ok? Na razie sobie Kasia stoi tutaj z boku i obserwuje, jak Tomek tańczy. Uwaga, zaraz Kasia dołączy do nas. 3, 2, 1, 0, start. Hop, w bok, w bok i w pionie, ok? Czyli w prawo, w lewo, w prawo, hop, w lewo, hop, bok, bok, w pionie. Dobrze, więc teraz, żeby jeszcze na koniec nie było tak nudno, to może skok do góry, co wy na to? Zrobimy skok do góry? Ten skok to też z cyfrą 2. Pamiętajcie, że jak chcecie ustawić liczbę skoków, to tutaj na dole macie takie białe chmurki czy takie kółeczka. Klikamy na to kółeczko, a po prawej stronie pokazuje nam się taki jakby kalkulator, prawda? I mamy tam różne cyferki. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 oraz 9. I możemy sobie zaprogramować ilość tych skoków, czy liczbę tych skoków. Ale my chcemy, żeby to były dwa skoki, więc ustawiam liczbę 2. Gdyby to miały być 3 skoki albo 5 skoków, to zmienilibyśmy na liczbę, jeszcze raz tu trzeba kliknąć, 5. Możemy przetestować, jak to będzie na koniec wyglądało, jeśli on skoczy 5 razy. Co wy na to? Przetestujmy, chociaż finalnie wydaje mi się, że zostawimy 2, ale przetestujmy to. Uwaga, 3, 2, 1, 0, start. W prawo, w lewo, skok do pionu, w prawo, w prawo, raz. O, podskoczył tylko raz tak naprawdę, tylko wyżej. To zmieńmy na 2, będzie to wyglądało lepiej. Ok, to teraz jeśli mamy przetestowany taniec Tomka, to chcemy, żeby też zatańczyła z nami Kasia. Ale Kasia jeszcze nie wie, jak to zrobić. Musimy ją nauczyć. Przeciągamy kod cały tutaj na górę do Kasi i opuszczamy. I teraz, gdy klikniemy w to pole, gdzie jest Kasia, możemy jej też zmienić tutaj imię, bo wcześniej tego nie zrobiliśmy. To Kasia będzie wykonywać te same ruchy, co Tomek. Sprawdźmy, czy to działa. Uwaga, 3, 2, 1, 0, start. W prawo, w lewo, skok, na bok, <laughs> na bok, do góry. I teraz zobaczcie, widzieliście to? Oboje tańczą dokładnie tak samo. Jedyne, czego mi tutaj brakuje, to muzyki i takiego I takiego wesołego nastroju. Więc zaraz sobie tę muzykę, czy 100 lat może, co wy myślicie na ten temat? 100 lat, czy muzyka, jakaś melodyjka? Ja myślę, że jak urodziny, to pewnie 100 lat, co? To zrobimy tak. Przetestujmy jeszcze raz taniec Tomka i Kasi. Przygotujemy im może jakieś inne przebranie, co wy na to? I dodamy muzykę. Zacznijmy od tej muzyki. <clears throat> Żeby skończyć ten kod tańca, to dodajemy puzelek o taki. A żeby nam coś tutaj grało, to musimy to nagrać, więc będę prosiła Was o wielką pomoc. Jest tutaj taki mikrofonik. Kiedy kliknę na ten mikrofon, pojawia nam się takie czerwone kółeczko i mikrofonik. Potrzebujemy teraz bardzo głośno zaśpiewać 100 lat. Ja tutaj się wspomogę taką muzyką i nagraniem, ale wy na maksa śpiewajcie, może się uda <laughs> nagrać też i wasz dźwięk, wasz głos, ok? Na 3-4 nagramy tę muzykę. Ja się tutaj przygotuję w międzyczasie. I uwaga, zaczynamy. 3, jak powiem start, to śpiewamy, ok? 3, 2, 1, 0, start!
Nam. 100 lat,
100 lat, niech żyje, żyje.
nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam.
Niech żyje nam.
100 lat.
Okej, śpiewaliście głośno? Ja tak głośno nie śpiewałam, bo nie chciałam zaburzyć tutaj wszystkiego, ale mam nadzieję, że to się nagrało. Próbujemy odtworzyć? Sprawdźmy. Żeby to sprawdzić, to potrzebujemy stworzyć nowy kod. Więc wracamy do tego żółtego puzelka, do zielonej flagi. Tę zieloną flagę przeciągamy tu na dół. Szukamy naszego nagrania. To nagranie jest tutaj pod cyferką 1. Przeciągamy, a potem musimy zakończyć ten kod i ten kod zakończymy takim czerwonym puzelkiem, po prostu takim, który nazywa się end. To teraz przetestujmy, czy to, mam nadzieję, że to u Was będzie słychać. Na 3, 4, 3, 4 i testujemy. Start!
Nam. 100 lat,
100 lat, niech żyje, żyje.
nam. Jeszcze raz.
Nie wiem, czy to słyszeliście, u mnie to słychać, mam nadzieję, że i u Was było słychać. Na razie tańczy tylko Kasia, ponieważ jeśli zauważyliście, to ten dźwięk dodaliśmy tutaj do Kasi, ale Tomek tego dźwięku u siebie nie ma, więc musimy mu go pożyczyć. Przeciągamy ten dźwięk do Tomka.
I zakończymy też jeszcze tutaj Tomkowi kod, bo tego nie zrobiliśmy wcześniej, więc teraz te kody wyglądają tak samo. Próbujemy, testujemy ten taniec razem ze śpiewem ze 100 lat.
Jeszcze raz, niech żyje, żyje nam.
<laughs>
Niech żyje nam.
Słychać mnie, jak śpiewam. <laughs> Nie wiem, czy wy to słyszycie, mam nadzieję, że tak. Słuchajcie, no to jeśli już mamy ten taniec zaprogramowany, jeśli mamy 100 lat, mamy muzykę, no to teraz potrzebujemy zmienić ubranko Kasi i Tomkowi na takie trochę bardziej urodzinowe. Żeby to zrobić, no to klikamy sobie na poszczególne osoby. Najpierw na Kasię i na taki pędzelek, który tutaj jest. Kasia ma taką miętową bluzeczkę i fioletową spódniczkę. A chcemy, żeby była ubrana na przykład na niebiesko. Więc klikamy na kolor niebieski i na takie wiaderko z prawej strony. Ok? Podświetla się na pomarańczowo. A potem klikamy sobie na bluzeczkę Kasi, która zmienia się na niebiesko. Ma teraz taki kolor blue. <laughs> Fioletowa spódniczka też nam teraz nie pasuje. Chcemy, żeby była niebieska. To będzie trochę bardziej jak sukienka. Zobaczcie. I mamy niebieską sukienkę i taki urodzinowy strój dla Kasi. Ok. To teraz klikamy taką, zobaczcie, tutaj w prawym górnym rogu mamy takie zaakceptuj. I teraz Kasia jest ubrana na niebiesko i jest gotowa do urodzin. No ale jeszcze Tomek nie jest gotowy w ogóle. Musimy go przygotować, przebrać. Klikamy na Tomka tutaj z lewej strony ekranu i na taki pędzelek. Klikamy ten pędzelek i tutaj mamy różne opcje do wyboru, różne kolory. Na dole jest masa różnych kolorów. Z lewej strony są takie narzędzia, którymi możemy rysować różne linie, kropki, kwadraty, trójkąty, ale teraz tego nie potrzebujemy. Teraz potrzebujemy po prostu zmienić kolor bluzki i spodenek Tomka. Więc sprawimy, że bluzka Tomka będzie żółta. Na dole wybieramy kolor żółty, a z prawej strony takie wiaderko. Jest już podświetlone na pomarańczowo. Klikamy na bluzeczkę i jedyne co, to trochę nie podoba mi się tutaj ta obwódka czerwona, więc na tę obwódkę czerwoną też klikamy, żeby się zmieniła na żółtą. Super. A spodenki, nie wiem, jaki wybralibyście kolor.
Może zielony, a może niebieski, taki trochę bardziej wyrazisty, bo ten to jest taki jeansowy, granatowy. Spróbujmy ten niebieski. O! Jest trochę taki bardziej żywy. Nie macie wrażenia, że to jest taki bardziej żywy kolor? Super. Więc Tomek jest już gotowy moim zdaniem. Żeby to zaakceptować i żeby ten strój nam nie zniknął, to klikamy tutaj w prawym górnym rogu w tego fifka, cyk, i już Kasia i Tomek są gotowi. Ok, ustawimy ich gdzieś tutaj na środku. Ale wiecie co, jak urodziny, no to pewnie brakuje tutaj nam czegoś smacznego do jedzenia, prawda? Co na urodziny się zazwyczaj je? Kiedy ktoś ma urodziny, to się mu przynosi albo stawia taki wielki tort, a na tym torcie świeczki i te świeczki się dmucha, a ten, kto dmucha w te świeczki, myśli sobie o jakimś życzeniu. Więc myślę, że warto byłoby jeszcze postawić dla Scratcha jakiś torcik. Żeby to zrobić, to musimy znowu tutaj kliknąć po lewej stronie ekranu w ten biały krzyżyk, o, i szukamy stolika. Tu mamy stolik. Zobaczcie, jaki fajny niebieski. Pasuje do sukienki Kasi i trochę do spodenek Tomka. Przesuniemy ich, żeby było miejsce. I dodamy jeszcze do naszej sali ten torcik. Znowu plusik, wybieramy torcik i OK. Ja już wcześniej ten torcik przygotowałam i zrobiłam taką pomarańczową polewę, bo Scratch też jest pomarańczowy, nie wiem, czy wiecie, on jest pomarańczowy, taki bardzo ładny pomarańczowy ma kolor, więc ten tort też będzie trochę pomarańczowy i niebieskie świeczki, bo Scratch też lubi kolor niebieski. Więc klikamy sobie, ale zobaczcie, ten tort jest olbrzymi. On się nie mieści w ogóle na tym stoliku, więc musimy go zmniejszyć. Uwaga, klikamy na taki pomarańczowy kwadracik, przeciągamy taki puzelek, o, dokładnie ten, shrink, czyli tak, skurczymy go trochę. O, zobaczcie. Stolik też jest troszeczkę za duży, więc go zmniejszymy ciut, ciut. O, i teraz mamy stolik, mamy torcik. Jedyne, czego brakuje, to jeszcze, wydaje mi się, dwóch takich, może jakichś kolorów balonów. To wróćmy jeszcze do tego naszego tła.
I zobaczcie, cyk, już jest. Ja wcześniej trochę miałam takie balony przygotowane, więc szybko je powiesiliśmy i mamy <clears throat> gotową salę na imprezę niespodziankową dla Scratcha. Ale teraz, żeby ta impreza się naprawdę udała, to musimy na chwilę zatrzymać udostępnianie ekranu i policzymy do 10, bo już coś mi się wydaje, że Scratch za chwilkę przyjdzie, więc żeby on tutaj nas tak za wcześnie nie podejrzał, to ja zatrzymuję udostępnienie ekranu. Dajcie mi chwilkę, bo on już się zbliża, ten Scratch. Policzmy do 10. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Jest! Zobaczcie. Widzicie go? Mam nadzieję, że tak. Ale teraz chcemy mu zatańczyć, prawda? Więc na 3, 4 tańczymy nasz taniec. Pamiętacie? Trochę w lewo, trochę w prawo, podskoki. Dajcie czadu. Uwaga, testujemy. 3, 2, 1, 0, start.
Żyje, żyje nam. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam.
Lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam.
Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam.
Nie.
Niech żyje nam.
Super, o, Kasia zatrzymała się nie w tym miejscu. O, super, teraz jest ok. Zobaczcie, jaki Scratch jest zadowolony i szczęśliwy. <laughs> Mam nadzieję, że dobrze się bawiliście. Mam nadzieję, że Scratchowi też ten torcik będzie smakował i że spodobał się mu nasz prezent, to co dla niego przygotowaliśmy. Mam nadzieję, że zechcecie sobie też poznać ten program. Jeszcze raz zaśpiewać i zatańczyć dla Scratcha, nie ma problemu. Uwaga.
100 lat, niech żyje, żyje nam. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam.
Jeszcze raz.
Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam.
Śpiewajcie głośno.
Niech żyje nam.
Kasia nie chciała się zatrzymać. Tomek już chyba był zmęczony. <laughs> Słuchajcie, jeśli jeszcze raz chcecie, to mogę wam puścić, żebyście sobie popatrzyli, jak to działa. Uwaga, jeszcze raz.
100 lat, niech żyje, żyje nam. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam.
Ewidentnie Scratch jest zaskoczony naszą niespodzianką. <laughs>
Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech Niech żyje nam!
Okej. Słuchajcie, nie wiem jak wy, pewnie jesteście po śniadanku, a teraz będziecie mieć jakieś zajęcia plastyczne. Może dzisiaj z okazji urodzin Scratcha zechcecie narysować dla niego jakąś kartkę urodzinową na przykład. Pamiętajcie, że Scratch jest pomarańczowy i bardzo lubi pomarańczowy kolor. Pamiętajcie, że bardzo lubi tańczyć i zajadać pyszne torty. Może to Was zainspiruje do tego, żeby taką kartkę dla niego przygotować. Ja już wyłączam udostępnianie ekranu, wracam tutaj do Was. Trzymajcie się, mam nadzieję, że będziecie mieć piękny dzień, pogoda za oknem, jeśli mówimy o pogodzie, u mnie jest piękna, mam nadzieję, że u Was również. Pozdrawiam Was, buziaki, pa pa!